Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale z gry World of Tanks i dzisiaj przedstawię wam pojazd dość ciekawy, specyficzny, przez niektórych uważany za najgorszy pojazd w grze, może nie najgorszy, ale jeden ze słabszych, T-34-3. I oprócz nazwy ten pojazd właściwie w niczym nie nawiązuje do T-34. Jest to pojazd, który bardziej przypomina T-54, T-55, jest to pojazd chiński i on jedynym chyba takim, może nie zaletą, ale takim czymś specyficznym, czym dysponuje, to armatą. Armata kalibru 122 mm to jest czołg średni. Rzadko taki kaliber armaty pojawia się na poziomach ósmych, co czyni go naprawdę potężnym pojazdem, który może wiele pojazdów uszkodzić, chociaż ma dość mało penetracji, 186 na podstawie, 250 na pociskach hitowych, co jest już dość dużą wartością, i 61 mm na pociskach odłamkowo-burzących przy uszkodzeniach 530 uszkodzeń, to jest naprawdę sporo i spoko, natomiast 390 uszkodzeń na podstawie, chociaż może polosować nieco więcej. Armata jest z jednej strony, no, ma mało przebicia na podstawie, jednak moim zdaniem jest nawet, nawet spoko, da się nią naprawdę zadawać potężne uszkodzenia, zwłaszcza że my nie mamy jechać na czołgi ciężkie, tylko mamy walczyć z czołgami średnimi, więc mamy przewagę drobną, ale mamy. Co do opancerzenia, pancerz kadłuba wyjdzie wszystko, jednak pancerz wieży jest tak zbudowany, że jest on naprawdę, naprawdę skuteczny. Jest w stanie przyjąć wiele, wiele uszkodzeń i na tą wieżę ciężko się dość gra, dlatego że mamy małe opuszczenia, 6,5 stopnia, to jest naprawdę mało, jednak mi się wydaje, że jest wystarczająco, żeby dało się zagrać na wieżę w mniej jakichś takich w mniej nierównym terenie. O. Dlatego, że jest to pojazd moim zdaniem dość ciekawy, dość interesujący, jest takim jeszcze typem pojazdu też premium, który nadaje się do zarabiania, ale z drugiej strony jest w jakiś sposób wyjątkowy, jest czymś innym i dlatego znajduje się w grze, a nie dlatego, że jest kolejnym pojazdem, który ma niesamowite statystyki, tak. I wszystko wymiata. Tu w tle widzimy taki pojazd. Moim zdaniem ten pojazd jest naprawdę ciekawy. A pokazuję też pojazdy premium, dlatego że mam trochę ciężko z kredytami i tak doszłem do wniosku, że jak już nimi tak będę grał, zbierał, no to przy okazji je pokażę. Zaraz wejdziemy sobie do bitwy. Losowanie takie sobie, nie ma źle, dziewiątki są, ale też są siódemki. No postaramy się coś ugrać. Na niektóre pojazdy może być troszeczkę mało penetracji, ale postaramy się pojechać na to wzgórze. Chociaż gra sugeruje, żeby tam nie jechać. Ale ja jestem za wjechaniem na wzgórze. Dlatego, że po prostu tam mi się wydaje będzie łatwiej cokolwiek prowadzić, jakiekolwiek działania, nie będę tkwił w krzakach. Przynajmniej wybiorę się na przejażdżkę.
No zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. No ten pojazd ma zalety, trzeba je tylko wykorzystać. A to na przykład jak będę miał wsparcie Skody 50 TP prototyp, to naprawdę może być fajnie. Jest to pojazd żwawy, typowo chiński, czyli łączymy czołg T-54, T-55 z armatą z ISA, no i mamy nową konstrukcję. Chińczycy ostatecznie z niej zrezygnowali, no ale to armata nie była najlepsza. Dysponowano już wtedy lepszymi armatami niż te. No w grze World of Tanks to jest jednak, mi się wydaje, tak z lepszych armat, dlatego że tu toczą się walki na naprawdę nieduże odległości. W rzeczywistości, gdzie te dystanse są znacznie większe, no to po prostu ta armata się nie sprawdza aż tak dobrze. No niestety, pomysł zastosowania takiej armaty w czołgu średnim jest dość ciekawy. Jeśli to nie był taki czołg średni, to już były pierwsze pojazdy takie, no, które miały pełnić funkcje różnorakie, pierwsze pojazdy podstawowe. No, ale tutaj postanowiono troszeczkę zmienić uzbrojenie. W grze wyszło to pozytywnie, pomimo tak małej penetracji, no to jednak siła od pojedynczego wystrzału jest naprawdę spora. Chociaż o takim celnym strzale w tygrysa to możemy sobie pomarzyć. No ta Skoda troszeczkę tak utknęła. Tak troszeczkę. Troszeczkę bardzo utknęła. No a my za nią, jakby to powiedzieć, nie? Ech. Standard B też, wszyscy się tutaj... Jednak doszliśmy do tego samego, jak to się mówi, efektu. Nieważne, czy pojechałem tam, na tamto skrzydło, czy na to skrzydło. Tak będziemy się kampić i czekać na kogoś, kto w końcu postanowi przerwać impas. No szkoda, że ta mapa tak wygląda, a nie inaczej. Ona jest po prostu pod tym względem beznadziejna. Widzę, że tu znaleźli jakiś cel, a ja nie za bardzo. Aha. Zaspałem, ja tu tego Progetto pilnuję. O. Ta, pilnuję. Rozgląda się na wszystkie strony i gada, a nie pilnuje Progetto. No tu gdzieś powinien w ten rejon wyjechać, chociaż może też tu wyjechać, tu wyjechać. Tu może kombinować. Nie wiem, jak ten pocisk za bardzo poleciał.
A boję się też podjeżdżać. Tu po drugiej stronie jest jakiś pojazd. Najłatwiej byłoby załadować pociski kumulacyjne i wtedy można byłoby się bawić. Dobra, czas przełamać impas. Wchodzimy do akcji. Mamy. Cofamy się, cofamy się, cofamy się, cofamy się. Czwóreczka, 3. Skoda mnie tu osłoni swoim. Nie widzę. Nie widzę celu. Nie jesteśmy tu w stanie tego przełamać bez standarda, nie? Ładnie weszło. Standard B. Cofnąć się. Oj, oj, oj. Następny idzie kumulacyjny. Tu nie ma co się bawić. To jest taktyczne rozegranie. Tu już mam chyba dziewiątkę. Nie, ósemkę. Co ona taka twarda? Ale jeszcze sprzedam coś Progetto. Jak się uda, to jeszcze... To jeszcze oho, chciałem coś dać, ale nie udało się tym razem. Fatalnie. Wygląda to bardzo, bardzo źle. Is T28 Black Prince KW3.
Emil. Super Hellcat. No, podziurawili mnie. Ładny strzał. No nasz tu Brak Prince jest bardziej żywotny niż ten drugi. Następca Churchilla, który nigdy nie stał się następcą Churchilla. Oj, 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 ten mecz taki sobie. Oj, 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 ten Skorpion tutaj załatwił sprawę. No jedyne co może to czekać. Lub ewentualnie zbić bazę, nie? Teraz serio ten Emil się tak powoli porusza? Tak nacisnąć gaz proponuję. Może w minutę tam dojedziesz, nie? Wszyscy walczą z Oho, a tu problem jest na bazie. Dobra. Mamy bazę zablokowaną. O, mamy Ferdynanda. Nie wiem, jak jest skierowany, ale może spokojnie wyjechać na niego. Czarny Książę. Twardy. Twarda sztuka. A to przecież ósemeczka. No i Skorpion G się ujawnia. Mocne uderzenie. Oj, oj, ale dziura. No, myślę, że jakby tak faktycznie taki pocisk trafił, to już właśnie Brak Prince zostałby wykluczony z rozgrywki. No, a ten strzał najprawdopodobniej by zlikwidował Skorpiona, więc... No fajnie, fajnie. Pięknie. No ja się już dopaliłem. Chińskie pojazdy fajnie się potrafią palić momentami. Ale sprzedałem pięknego strzała Progetto na ślepo, więc to się liczy. Zaraz zobaczymy, ile tych uszkodzeń tam było.
No, więc wygląda to następująco. 1413 uszkodzeń. Najbardziej oberwał ode mnie Progetto. Kierowca, mechanik, gąsienica, zbiornik paliwa. Tutaj dostał jeszcze V za dużo, za 395. Uszkodzenia, no standard BO, tu naprawdę to było fajna rozgrywka jednak. Nie spodziewałem się, że można tak dobrze kampić. Tutaj mamy T28, na pewno dominacja, KW3, T44, brak, Prince, czyli Czarny Książę lepiej ode mnie, ale lepiej od ISA 2.2. Zarobek 32 tysiące, tak na tak słabą bitwę to jest naprawdę spoko. 1413, no jestem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty. Czyli w pierwszej dziesiątce się uplasowałem. Pojazd moim zdaniem naprawdę fajny, można się nim pobawić. Dość rzadko go można zdobyć, ale mi się wydaje, że to też przez to czyni go nieco unikatowym i ciekawym. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o T34-3, jak wam się ten pojazd podoba, czy kiedykolwiek mieliście okazję zagrać, albo czy macie ten pojazd. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć.